Cześć, Lukas, z tej strony Polek. W dzisiejszym odcinku gramy z Palionem oraz Dave'em w Brawl Stars. Przywitajcie się.
Siemaneczko!
Siema!
Siemanko i widzowie, dzisiaj gramy nowy tryb. Widziałem, że jest y, tam jakiś tryb z SpongeBoba, więc zobaczymy, co to jest. Ja dawno nie grałem w Brawl Stars, ulepszę sobie tylko Spike'a. Y, dobra, wybierzemy sobie go i widzowie, odpalamy już od razu. Y, Paliona nie widać, bo...
Bolo, a ty w ogóle oglądasz SpongeBoba, czy nie znasz tego?
Yy, no, coś tam, coś tam widziałem kiedyś, nie? Kiedyś wiesz, kiedyś coś tam się oglądało, nie? Nie da
Ja
To znaczy
się...
gotowy!
kiedyś, ty masz pięć lat, to co rok temu?
Dajcie gotowy, dajcie gotowy i gramy.
Ja mam gotowy.
Słuchaj, chłopaku.
Bolo nie ma gotowego.
Także dobra, mamy zadymę, niestety coś nie zadziałało i widzowie, no dało nam zwykły tryb chyba. Chyba tak, no bo coś tam był jakiś problem z internetem, ale to nic, rozgrzejemy się w zwykłej gieletce.
Let's go!
No i lecimy, no Palion tutaj wziął oczywiście yy, tego,
Ej!
Broka, mój ulubiony champ.
o kurczę, jego
Tak,
Jakie, jakie
ulubionego
dostaję.
oni mają obrażenia?
Cempa, dobra, patrzcie, rozwalam ośmiobitowca, nie... Oj, mnie rozwalił, no nie wierzę. Dobra, lecimy dalej, może nam się uda wygrać.
Dawaj, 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 dawaj.
Tu jest tryb na piłkę, mój ulubiony, więc może uda się, dobra, dobra, uważaj, uważaj.
O nie! Dostaję, dostaję, dostaję.
Dobra, szybko, patrz, tu jest, mam go, mam go, mam go, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, czekaj.
Piłkę trzeba zabrać tam do nich.
Ja, ja w niego strzelam, strzelam, strzelam w tego kolta, pyk, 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 dobra, jest dobrze, Dave.
Bak!
Dobra, chodź, piłkę, piłkę biorę, piłkę biorę, czekaj.
Leży.
Do przodu, do przodu, podaję ci, podaję ci piłkę, podaję ci piłkę, leży, leży, leży.
Bolo idzie tu!
Dobra, S, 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 bierz piłkę, podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj mi.
Nie mogę strzelić.
Dobra, nie, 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 czekaj, czekaj.
Bomba leci, dawać!
Nie mogę, nie mogę nic zrobić.
Kurde.
Dobra, czekaj.
Za dużo ich jest.
Musimy go zabić, musimy go... No nie da się, no...
Ale ja miałem, ja już miałem tak blisko, stary, do gola.
Nie mam naboi, dobra, mam naboje.
Ja miałem, ja miałem tak blisko.
Nie. Wiem, wiem, patrz, dobra, no i ginę chyba. No ginę, niestety.
Biegną!
Kurce, kurce. Dobra, to musimy ich, wiecie, obejść dookoła, bo...
Piłka, piłka, bierz.
Leci bomba, dawać!
Idź z drugiej strony, idź z drugiej strony. Atakuję ich.
To się tak nie da grać, chłopaki. Dobra, czekajcie.
Pyk!
Idę.
Jest!
Już, Dave!
Jest! Strzelił gola!
No i git. No i git.
A!
Dave podobno grał w piłkę nożną, więc dobrze mu idzie, widzowie, jak widać. Więc idziemy, patrzcie. Patrzcie, jak są obici.
Już jakie obrażenia dostają.
Szybko, raz, raz do przodu, do przodu, do przodu.
Wow!
Bierz piłkę, bierz piłkę.
Zginęli!
I do przodu, podaj mi, podaj mi.
Strzelaj, Dave'o!
Szybko, podaj mi, podaj mi.
Leci!
No nie gadaj!
Strzelaj, co? Zepsułeś, Dave, coś ty zrobił?
Jak zepsułem? No nie dało się nic lepiej zrobić.
Mogłeś to szybciej strzelić, byśmy mieli gola już dawno.
No nie mogłem, nie mogłem.
Ja nie mogę, jaki bot, dobra.
Dostał.
Ajajaj.
Lecimy, lecimy, widzowie.
Pix Kanada.
Zobaczymy. Czekajcie, czekajcie, bierzemy piłeczkę, pie...
Dostaje, dostaje, dostał.
Ej, tu jest typ, tu jest typ, pomóż mi! Ty, jest! Ej, dobra, ośmiobitowca zabił.
Zginął!
Dobra, zginął. Ja mam Elkę, więc chodźcie, ja tą Elkę przygotuję już na typów.
Dave'o, lecimy!
Pyk i pyk.
Okej.
Dowali mnie. No,
Jest! dwa zero, koniec,
Jest!
ej,
wygrana, łatwo.
Dave'o wygrał!
jak tyś to zrobił?
Golf.
Dobra, widzieliście, jak to strzelił? Ja nie wiedzę, nie? Jak ty to strzeliłeś?
Let's go, let's go, let's go, let's go!
Kto miał najwięcej obrażeń? Nawet nie widziałem. Trudno. Dobra, widzowie, mamy star dropa, więc zobaczymy, co mi dropnie. A, jakiś seed. Dobra. Czekajcie, anulujemy i widzowie, wybierzemy sobie ten tryb nowy, więc to jest najlepszy tryb.
<laughs>
Teraz zobaczycie, co to dopiero jest. Musicie dać gotowość. Palion chyba jeszcze nie dał.
A co, a co, co ten tryb robi?
Gotowy, daj palion, nie gadaj.
Daj gotowy. Daj gotowy. To jest tryb, że gra y, cztery teamy są i to jest najnowszy tryb, bo to jest tryb właśnie ze spa... Ej, co jest?
Fajny tryb.
Czemu Odpalił. Ej, nie chce mi się odpalić ten tryb. Nie wiem, coś robię nie tak, widzowie. Może coś się tam stało. Zobaczymy na next rundę.
A to jest git.
Ten jest git i tak, ale zobaczymy, czemu nie chce mi się odpalić tamten. Dobra, patrzcie.
Ej, Mortis!
Jaki nienormalny koleś. Dobra, czekajcie.
Mortis!
Go!
Plecy, plecy, plecy. To jest Mort... A tak, bo to jest Mortis, no. Ej, patrzcie, nawet piłki nie wzięliśmy jeszcze. Dobra, on tu jest, on tu jest, on tu jest, czekaj. Ja go obchodzę dookoła. Patrz, mam... Co on mi robi? Dobra, zabiję go.
Wysadziłem go, wysadziłem, nice.
Nie, ginę, ginę.
Potrzeba pomocy, potrzeba pomocy.
Dobra, puszczam wam bombę, żebyście mieli łatwiej. No nie, nie da się nic zrobić, czekaj. Dobra, dobra, dobrze.
No ja nie mogę.
Pająk, pająk.
A, atakujemy!
Nie, nie, dobra, udało się.
Nie mogę.
Ej, co mnie zabiło?
Szybko, szybko. No i zginąłem.
Uważaj, bo nie na bramę wsadzą, bramę nam wsadzą! Co wy
Zginę, zginę,
Ej,
robicie?
zginę, zginę.
Czemu wy się bijecie z przodu, jak brama jest pusta?
nie ma bramkarza? No bo nas wybili, nas wybili wszystkich. No nie.
Oh my god.
Wybili jak... Nie patrzycie, gdzie jest piłka, panowie.
Bo nie broniłeś, no było bronić, mogę zbronić nam.
Tak, no moja wina, nie?
Dobra.
Że żeś na piłkę nie patrzył.
Ej, zabijcie tego Mortisa, bo on jest dobry.
Nie!
Dobra, leży, leży, leży. <clears throat> Yy, teraz bym polecał wam chyba bejto, ten, bronić piłki, bramki znaczy. Patrz, bo leci, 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 leci.
No ja nie mogę uniknąć tego.
Dobra. Lecimy do przodu, do przodu. Pyk, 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 dobra.
Ujdzie gruby.
Nie udało mi się tego grubego zabić, ale dobra, czekaj. Mamy grubego. No i zginąłem. Ej, dobra, lećcie do przodu. Jest tylko jeden.
Ty masz mocny strzał.
O kurde!
A, dobra. No to po...
Jest tylko...
Ej, dobra, nie wiem, Mortis jest za O P na ten tryb.
Co on wam zrobił? Ej, on jest mega O P, ten Mortis, on każdego jedzie. Dobra, czekaj, raz, dwa, trzy.
Zaraz mnie poddenerwuję.
Bomba, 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 chodźcie, chodźcie. Już poczekaj.
Teraz kontra, kontra, kontra!
No nie.
Ginie, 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 zginął.
Ej, jesteśmy takimi botami. Nic nam nie wychodzi, ja nie wiem. Dobra, czekajcie. Lecimy dalej, lecimy.
Ej, no strzeli, strzeli!
Strzeli, strzeli, ma bronię, broni!
No nie gadaj, że
Ja nie mogę!
Nie!
trafił! Nie wytrzyma!
Ej, ja to mówię. <laughs> Ja nie mogę, pająk. Jak się zdenerwował. Dobra, kto miał naj... Patrz, ile pająk miał obrażeń. A Dave miał szesnaście koło. <laughs> Jaki bot, dobra, nie.
Nie komentuj tego.
Wychodzimy, wychodzimy. Pająk miał najwięcej obrażeń, miał w ogóle więcej obrażeń niż wszyscy razem. Dobra, zobaczymy tak. Yy, jeszcze raz spróbuję odpalić ten tryb. Yy, czy on mi się tutaj odpali? No coś chyba tutaj nie działa. Patrzcie, normalnie mi zmienia. Ja nie wiem, o co chodzi, widzowie. Coś tutaj normalnie się chyba zbugowało. Ale dobra, jeżeli to tak działa, no to w takim razie odpalamy ten tryb. No i widzowie, lecimy. Szukamy, jesteśmy, gramy jeszcze jedną gierkę i zobaczymy, jak nam pójdzie teraz. Nie chce mi się już grać tej piłki. No nie, znowu jest piłka jednak. Ej, czemu cały czas
<laughs>
No.
piłka się odpala? Aha, dobra, nie, nie, nie. Bo to ja teraz Lankeda odpaliłem chyba, a nie to, co chciałem. Dobra, już nie wiem.
A czemu nie? Czemu nas su, su, te stare, jak, star, jak się nazywały te gwiazdki takie?
Yy, yy, Rangi?
Energię. Nie, na energię co graliśmy zawsze.
Ym, nie wiem, o co ci chodzi, pająk, dobra. Ale gramy teraz Lankeda zwykłego, wiesz?
Star dropy?
To jest...
Nie.
Nie, <laughs> Star to nie! To się dropi!
<laughs>
To, to się dropi ten!
Ja się nie znam.
Ej, no ile? Gdzie ma zasięg?
Star dropy to są... To dropi z ulepszenia i w ogóle, dobra. Yy, czekaj, nie, nie, nie! Ej, dobra, chodźcie szybko, ja debejtuję sam!
Idę, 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 idę.
Dobra, dobra. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie. Dobra, zginąłem, zginąłem. Zginąłem chyba.
No i wiedziałem!
Co to jest za postać?
Co to jest za postać? Aha, ja wiem, kto to jest, dobra. On jest normalnie...
No jest palion.
No nie wytrzymam.
Tak gra. On dużo bije, on strasznie dużo bije, ale na luzie. Idziemy...
To jest dziadek do orzechów.
Czemu ty wziąłeś Franka, chłopie?
On ma, on ma, on ma strasznie dużo
No
Dave,
stardropów.
kurde!
Dave gra Frankiem i każdego jedzie.
Ja nie mogę, no!
<laughs> Czekaj.
<laughs> On ma strasznie dużo stardropów.
Dobra, nie, nie. Dobra, czekaj. Dużo ma, dużo ma. Dobra, dawaj go teraz szybko.
Patrz!
Pyk, pyk, pyk. Dobra, mam, mam, mam. Do przodu, do przodu, do przodu. Czekajcie. Y, ja tutaj się cofam, dobra. Dawaj tym Frankiem. Jeden został, jeden. Pomóż mi. Nie, no nie. No gdzie jest nasz tank? Gdzie jest tank?
Patrz!
Patrzcie Franka, patrzcie Frank, co robi?
No what?
Nie mogę patrzeć do góry.
No!
Nie, no błagam.
No nie. No i koniec. Dobra, czekaj.
Dawaj, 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 kopcimy, kopcimy.
Kampię się na niego. Kopcimy, dymimy, patrz.
Kopcimy.
Nie, dobrze, dobrze, pająk, dobijesz go, dobijesz go. Git, pająk znowu będzie miał trzysta tysięcy obrażeń, a my mamy zero z Dave'em. Ja nie wiem, jak to działa, ale dobra, lecimy. Dave ma piłkę, więc teraz wystarczy tą piłkę wsadzić w bramkę, żeby wygrać, więc dawaj na luzie, na luzie.
Go, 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 go. Go, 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 go.
Patrz, co Dave robi. <laughs> Coś ty zrobił?
No kurde, no dobrze zrobiłem, pajacu.
<laughs>
Ty, on chyba ładował energię, a piłkę kopnął.
Patrz!
Dawaj, dawaj, Elka, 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 Elka.
Nie!
Dawaj, szybko. Zginąłem znowu, dobra, ale tego na prawo chciałem.
Piłkę bierze, piłkę bierze.
Dawaj, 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 chłopie, normalnie, normalnie, dawaj.
Pomóżcie.
Rozwalaj, rozwalaj, to rozwalaj. Dobra, lecimy. Bez piłkę, bez piłkę, Dave.
Mam go.
Chodź do bramki, pająk.
Dobrze, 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 dobrze.
Tak, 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 dawaj.
No tu mi pomóżcie, tu mi pomóżcie, bo nam gola strzeli!
Nie da się, nie da się. Nie da się dać.
Czemu wy idziecie gdzieś na dół?
Elkę.
No ja nie mogę z was!
Ej, on Elkę odpalił.
No zabij go!
Pyk. Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ja nie mogę, jaki noob!
Dobra, nie.
Wyłazicie gdzieś na lewo, jak piła jest na prawo.
No, ja nie wiedziałem, że on taką Elkę ma dobrą.
Ja, ja byłem przy piłce, ja strzelałem do niego.
Czekaj. Pyk, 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 pyk. Dobra.
Banda nobów.
Leży. Leży. Leży, leży, leży. Dobra, dobra, jeszcze. No i koniec. No i koniec. Dobra, zobaczmy obrażenia.
jeden zero, naprawdę.
Zobaczmy obrażenia, czekajcie.
No zobaczmy, no.
czterdzieści tysięcy sześćdziesiąt cztery. <laughs> Jaki noob! Nie, widzowie, powiem wam tyle.
<laughs> Ale...
Powiem wam tyle. Nigdy nie grałem już z tym nobem, patrzcie, jaki smutny. On jest najgorszym graczem, z jakim grałem w Brawl Stars, więc widzowie, nie polecam tego gracza.
<laughs> Dobra, dobra.
Jeżeli odcinek z Brawl Starsa wam się podobał, zostawcie dużo łapeczek, a może nagramy drugi.